7 listopada 2025 roku jarosławski rynek wypełnił się biało-czerwonymi barwami i dźwiękami Mazurka Dąbrowskiego. Z inicjatywy starosty Kamila Dziukiewicza, mieszkańcy Jarosławia od najmłodszych po seniorów po raz kolejny wspólnie zaśpiewali hymn Polski.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem.
Szanowni Państwo, to już druga edycja, gdzie wspólnie z naszymi uczniami, przedszkolakami szkoły podstawowej, ale też szkoły średniej mogliśmy wspólnie zaśpiewać hymn polski. Tak jak wspomniałem, to już druga edycja do hymnu. Cieszy się dużym zainteresowaniem. Czekamy już na 11 listopada, na Święto Niepodległości. To już był dzisiaj taki start, taki pierwszy dzień do tego, aby już zacząć świętować, ale finalnie 11 listopada na tej płycie rynku uroczystości w związku z 11 listopada.